Poza rządem. Program o organizacjach pozarządowych.
Dla tych, którzy się do nas dołączyli, słuchacie audycji Poza Rządem. Rozmawiamy o Międzynarodowym Zlocie Młodzieży Solidarni dla Pokoju dwa tysiące piętnaście, czyli druga edycja. W ty-, w, już minęła oczywiście, dzisiaj podsumowujemy, co się działo, już wiele się dowiedzieliście. A słuchali, jeszcze chciałam wam przypomnieć tylko, że słuchacie muzyki na wolnych licencjach. Polecam portal jamendo kropka com. Tam możecie sobie wybierać i legalnie odsłuchiwać i rozpowszechniać wiele utworów muzycznych. Dobrze, to tyle z ogłoszeń, a my rozmawiajmy dalej z gośćmi. Już troszeczkę usłyszeliśmy o ciekawych wykładach i, i co dalej, jakie inne program wydarzenia był napięty zdecydowanie, z tego co mówicie, wasi goście z różnych, przeróżnych krajów wschodu i zachodu na pewno się nie nudzili. Tak, tak.
Dokładnie tak, dokładnie tak. No rzeczywiście jakby mm, główną częścią zlotu były z jednej strony wykłady ze specjalistami, a z drugiej strony warsztaty, tak żeby ci uczestnicy mogli sami coś wypracować. Co wypracowali, to jeszcze o tym e, pewnie powiemy, dokładnie tak.
Usłyszymy, tak.
E, I to jakby była główna, najważniejsza część tego zlotu, ale z racji tego, że e, przyjechała do nas e, młodzież z bardzo wielu krajów, często po raz pierwszy raz e, do Polski, to chcieliśmy im trochę też pokazać właśnie ten nasz kawałek Polski, czyli województwo małopolskie. Było zwiedzanie tamy, które wiązało się właśnie z bezpieczeństwem wodnym, ale była też na przykład wycieczka do Wieliczki, był udział w koncercie Szalom na Szerokiej, było zwiedzanie Starego Rynku czy Starego Miasta w Krakowie, tak żeby oprócz tej pracy było też trochę odpoczynku i trochę wspomnień i fotografii też między innymi.
A jak im się podobało w Polsce? Dzielili się? Jak, jak, jak postrzegali?
Polska im się bardzo podobała, bo zarówno zwiedzanie Starego Miasta, Krakowa, Wieliczki to takie największe atrakcje. Każdy przeczytał w, w, w jakimś przewodniku i potem tylko jak przyjechał, to każdy chciał zobaczyć.
<laughs> Tak.
Ale uczestnicy byli też na przykład w Auschwitz, zwiedzali obóz Auschwitz-Birkenau i to było bardzo mocne przeżycie. Szczególnie, że akurat wtedy były upały, było bardzo gorąco, więc też takie warunki zewnętrzne pozwalały bardzo mocno doświadczyć jednak tego, co tam jest i, i jak to jest.
Mm. Tego miejsca, tak. Mhm.
Mówili, że to było wielkie przeżycie i, i na pewno z tym wracali. Ale ogólny obraz Polski, miejmy nadzieję, bardzo pozytywny, bo, bo wszyscy byli zadowoleni, bardzo się cieszyli. Bardzo dużo osób właśnie było po raz pierwszy. Co nic dziwnego, bo niektórzy byli z bardzo dla nas dalekich, egzotycznych krajów.
A jakie warsztaty na przykład? Dajcie, jak moglibyście przytoczyć jakieś konkretne przykłady.
Mhm.
Warsztaty były w trzech grupach, to znaczy podzieliliśmy wszystkich uczestników na trzy grupy.
Co tam się działo na przykład?
Pierwsza zajmowała się konfliktami zbrojnymi, druga terroryzmem, trzecia migracjami. Uczestnicy byli pod kątem swoich zainteresowań, tych, których w listach motywacyjnych i w C V do nas przesłali, i wspólnie z prowadzącymi doktorantami Uniwersytetu Jagiellońskiego, którzy byli takimi przewodnikami, młodzież starała się wypracować rekomendacje, o których będziemy mówić później, bo one zawierają się w naszej publikacji, która jest poprojektowa. Były także warsztaty dotyczące debaty oksfordzkiej, ponieważ jednym z punktów programu była właśnie taka debata dotycząca Unii Europejskiej i jej, i jej roli w budowaniu bezpieczeństwa tutaj w naszym regionie. Więc młodzież uczyła się argumentować, uczyła się spierać, kulturalnie się spierać, przekonywać do swojego zdania. I jeden jeszcze z warsztatów dotyczył historii mówionej i tego, jak rozmawiać ze świadkami historii, jak historię poznawać właśnie z tej, za pomocą tej metody.
Mhm. Strasznie trudne tematy podejmowaliście, z tego co słyszy, słyszymy. Jak, może, może nie jak, ale chodzi mi o to, czy wy jakby zostaliście poproszeni o poprowadzenie tego, te, tego projektu, ale to może z takiej perspektywy. Czy uważacie, że podejmowanie takich działań, takich spotkań, bo to będą ludzie z bardzo, są to ludzie z bardzo różnych krajów, z bardzo różnymi perspektywami i historycznymi, i współczesnymi, i teraz e, wypracowanie, wypracowywanie przez nich e, jakichś jakby pomysłów na tym, jak działać dla pokoju, e, czy to ma w ogóle sens?
To jest, <clears throat> to jest pytanie tak naprawdę chyba retoryczne.
Mhm.
Tak samo można się zastanawiać, czy ma sens studiowanie kierunków humanistycznych, e, na przykład.
Oj, to jest dopiero dokładnie. W życiu to tyle razy słyszałam to pytanie, że to jest...
Oczywiście, dokładnie tak. Oczywiście to nie jest tak, że te osoby, które spotkały się na tym zlocie, wypracowały właśnie jakieś rozwiązania czy jakieś rekomendacje, które na pewno zostaną wcielone i, i których każdy posłucha i one rozwiążą wszystkie problemy na świecie, ale to w ogóle nie o to chodziło. Tak naprawdę chodziło o to, żeby w jednym miejscu, w jednym czasie spotkały się osoby, które mają coś do powiedzenia i chcą posłuchać też innych.
Mhm.
My mamy nadzieję, że to, co udało się im wypracować, nawet jeśli nie zmieni całego świata, to może zmieni chociaż jakiś kawałek wokół nich. I zostanie, i to coś zostanie po prostu w nich.
A jak im się pracowało? Bo jakby, no, no dobra, wymienię kilka przynajmniej krajów, żeby nasi słuchacze sobie wyobrazili, tak? Człowieka mieliście z Białorusi, Chin, Azerbejdżanu, Portugalii, Rosji, Rumunii, z Polski, Ukrainy, Węgier, Wielkiej Brytanii. No, spektrum jest niewiarygodne po prostu. I teraz jak, jak im się pracowało nad tymi perspektywami? Chodzi mi o to, że jakby perspektywa bezpieczeństwa ze strony Polski, nie wiem, w kontekście Rosji jest całkowicie, całkowicie inna niż jak już Niemiec mówi o, w kontekście Rosji, tak? I teraz jak, jak e, im się udawało jakoś dojść do wspólnych, e, e, nie wiem, mm, pomysłów czy jakichś wniosków na tego, co, co robić, tak?
Wniosków. Mhm.
Bo, bo oczywiście wiadomo, jakby to są jakieś pomysły, e, które mogą zainspirować, powiedzmy, potem polityków. Miejmy nadzieję, że przynajmniej podejmą temat i te wyzwanie. E, ale w ogóle dla mnie na, na tą chwilę trudno mi sobie wyobrazić, że im się udało. <laughs>
My też się na początku trochę obawialiśmy, jak to będzie, bo zaprosiliśmy i Rosjan, i Ukraińców, i Gruzinów, yy, i także przedstawicieli krajów, które na przykład Skandynawii, dla których, yy, które, którzy może wiedzą o konfliktach, ale te konflikty ich nie dotyczą i yy, przynajmniej tak mi się w większości wydaje.
Mm. No tak, no, no, na, na co dzień ich to nie, nie, nie dotyczy, tak?
Tak, nie, nie dotyczy. I zaprosiliśmy też osoby, które miały doświadczenie po prostu bycia, zamieszkiwania kraju, który był ogarnięty konfliktem zbrojnym. Mieliśmy przedstawiciela na przykład Afganistanu, mieliśmy przedstawiciela z Gruzji, no, z Rosji, z Ukrainy.
Wiedzieli, o czym mówią, o tak bym powiedziała.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Więc obawialiśmy się, czy, czy jeszcze można rozmawiać, czy, czy przedstawiciele Rosji i Ukrainy będą siedzieć razem i debatować o bezpieczeństwie, o pokoju.
Właśnie. Mhm.
A właśnie bardzo interesujące było to, że, że ta młodzież potrafiła ponad tymi wszystkimi podziałami, pewnie sztucznie często narzuconymi z zewnątrz, potrafiła usiąść, potrafiła rozmawiać i piła razem <laughs> herbatę, spędzała razem czas, a w trakcie warsztatów uczyła się argumentować, uczyła się przekonywać do swojego zdania, ale także uczyła się słuchać. Wydaje mi się, że to było bardzo ważne, bo no my często nawet nie mamy okazji zastanowić się, jak ktoś inny myśli na ten temat, czyli my znamy perspektywę Polski, ale nawet nie myślimy o tym, żeby poznać perspektywę drugiego kraju i dowiedzieć się, dlaczego ktoś tak myśli. Możemy się zgadzać lub nie, ale ważne jest to, żeby właśnie porozmawiać, wysłuchać, dać szansę komuś.
Czyli udało im się z- stworzyć taki zespół przez te przynajmniej dziesięć dni?
Tak, no celem takiego warsztatu było wypracowanie wspólnych y, wniosków, więc grupa musiała jakoś się porozumieć, musiała negocjować, musiała znaleźć kompromis i tak sformułować te wnioski, żeby każdy członek tej grupy się na nie zgadzał. Więc to była, wydaje mi się, bardzo trudna sztuka. No ja sama nie brałam udziału w tych warsztatach oczywiście, ale bardzo, wydaje mi się, owocna i bardzo dla nich jako uczestników takiego warsztatu dobra.
Mhm.
Ja myślę, że tak naprawdę o tym, że ci ludzie stworzyli grupę, świadczą również ich działania, które były podejmowane już po zakończeniu samego zlotu. Powstała między innymi grupa na Facebooku, gdzie ci ludzie byli bardzo i tak naprawdę do tej pory są bardzo aktywni, dzielą się jakimiś tam informacjami, często zapraszają też siebie nawzajem do, do swoich krajów, więc tak naprawdę ten zlot z jednej strony był miejscem pracy, ale z drugiej strony też zawiązania czy znajomości, być może przyjaźni, tego nie wiem, ale na pewno był takim fajnym miejscem po prostu spędzania wspólnie czasu.
Czyli jakby nie obciążały ich te różne niesnaski y, takie dotyczące aktualnej historii czy, czy niedalekiej historii, tak? Pot, jakby potrafili wyjść poza jakby te, te podziały polityczne, no tak no, ogólniej rzecz ujmując.
Znaczy te tematy oczywiście, że się pojawiały i też taki był cel, żeby jednak rozmawiać nie tylko o tych <laughs> prostych rzeczach, ale też przede wszystkim o tych trudnych, ale y, z racji tego, że to były osoby, które no tak, uczyły się dyskutować, uczyły się debatować, ale one tak naprawdę już to umiały, to, to te warsztaty można było prowadzić w taki sposób, by, by wyciągać jakieś sensowne wnioski.
No trudno by było chyba nie, nie podjąć. Mhm. No też konsekwentnie to nie byli tak zwani laicy, tak? To jednak były osoby, które coś wiedzą, ale z jednej strony jest to taki walor, że coś wiedzą, ale z drugiej strony właśnie to mogło być jeszcze tym bardziej powodem do niesnasek czy brak, braku tutaj chęci do porozumienia, bo jednak coś wiedzą, tak?
No dokładnie tak.
I mają też jakieś zdanie na temat, na dany temat. Chodzi mi o to, że jakby w, myślę, że w wielu głowach ludzi dzisiaj świat jest jednak taki bardzo mocno podzielony i nie wydaje nam się, że nie ma szans razem, żeby ludzie właśnie z takich konfliktowych krajów mogli się dogadać, tak? Po, po, ponad tą polityką, o tak.
Każdy przybył ze swoimi doświadczeniami, innymi doświadczeniami.
Mhm.
Ważne było też to, żeby, tak jak już mówiłam wcześniej, nauczyć się słuchać tych doświadczeń drugiego człowieka. Czyli nie tylko patrzeć z perspektywy swojego kraju, ale popatrzeć i, i tak bardziej z perspektywy drugiego kraju, ale także tak bardziej globalnie, czy to europejsko, czy, czy w ogóle światowo. No dzięki temu, że mieliśmy też przedstawicieli takich krajów jak Chiny czy, czy Kazachstan, yy, którzy, którzy studiowali w Europie i po prostu dotarli dzięki temu do nas na projekt. Ta perspektywa była naprawdę ogólnoświatowa i, i myślę, że to był wielki walor, bo Młodzież naprawdę z bardzo odległych regionów mogła się spotkać, mogła, mogła może czasami po raz pierwszy posłuchać właśnie tej drugiej strony.
A czy były jakieś takie, czy zabawne historie, czy sytuacje takie kulturowe, bo jednak to są ludzie z bardzo różnych y, obszarów kulturowych, tak? Czy, czy...
No, naj, najczęściej to, to są sprawy tak zwane żywieniowe, czyli, czyli mieliśmy, mieliśmy kilku muzułmanów, którzy oczywiście w Polsce mieli dosyć trudne życie, bo, bo <laughs> wieprzowina jednak wszechobecna.
Mhm. <laughs> No tak.
Mieliśmy też jedną uczestniczkę, która obchodziła Ramadan, więc musieliśmy dostosować się, tłumaczyć we wszystkich restauracjach, o co chodzi, dlaczego i jak, jak to wygląda.
Dostosować się. Mhm.
Ale uczestnicy w większości podchodzili do tego wszystkiego z uśmiechem i nawet jak, jak były jakieś sytuacje, które, które wymagały, nie wiem, dłuższego czekania na posiłek, to jednak nie obrażali się, tylko, tylko, tylko śmiali się z tego.
Mhm. Czyli też potrafią uszanować siebie nawzajem, tak?
Tak, tak, tak.
Ze swoimi zwyczajami i tak dalej. Dobrze, to ja myślę, że posłuchamy kolejnej piosenki, dlatego że bardzo bym chciała już przejść do publikacji i do wniosków, bo z tego wszystkiego, co powiedzieliśmy, aż po prostu mnie korci, żeby przejść dalej, tak? To posłuchamy teraz troszeczkę